My, zwykli zjadacze chleba, czasem myślimy, że polityka ma jakiś sens, prawda? Że tam jest jakaś logika, jakaś, jakaś narracja logiczna. A to się okazuje nieprawda, proszę Państwa. Opisujemy, jak właściwie doszło do takiego gorzkiego rozstania Ewy Kopacz i Donalda Tuska. No, cały szereg przypadków, jakichś pokłóceń, jakichś zadr. No i wszystko dochodzi potem do tej awantury z Igorem Ostachowiczem, kiedy na odchodne Tusk załatwia posadę swojemu spin doktorowi, a Ewa Kopacz potem znowuż po awanturze dzwoni do ministra i mówi, no albo minister wylatuje Karpiński, albo Ostachowicz nie dostaje tej posady. No i na warstwę jest wielka awantura. To bardzo ciekawy tekst, który pokazuje, jak doszło właśnie do tego, do tego rozstania byłego premiera i, i, i obecnej premier, oczywiście rozstania politycznego. I bardzo Państwu polecam też jeszcze dwie rzeczy. Znaczy, po pierwsze ranking banków. To bardzo ważny ranking banków, który mówi nam, zwykłym zjadaczom chleba, w dalszym ciągu kontynuuje to dla nas zwykłych, jaki bank jest dla nas dobry. To myślę, że warto na to wszystko spojrzeć. I ostatnia rzecz, no o piwie. Lubicie Państwo piwo Ciechan? Ja lubiłem. E, przeczytajcie u nas, dlaczego chyba tego właściciela browaru, pana Marka Jakubiaka, który postawił ten browar na nogi dzięki pieniądzom od gdańskiej mafii, chyba jednak nie warto lubić. Z tego piwa już zrezygnujemy, trudno.